Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FlyCorp. Przed nami kolejny codzienny scenariusz i dzisiejszym zadaniem jest przetrwać 8 minut. Także ja włączam czas i mamy lotnisko Jakarta oraz mnóstwo innych, także ja bym szybko je połączył, może od razu takimi samolotami trzeciego poziomu. Tak, żebym ja potem czasami tego nie musiał jakoś strasznie szybko ulepszać i żebym nie musiał niepotrzebnie <laughs> ulepszać lotnisk. Okej, mamy odblokowane nowe miasta, tylko teraz będzie taki problem, że ja nie mam za dużo pieniędzy. Okej, więc zostało nam tak naprawdę łączenie tego takimi samolotami pierwszego poziomu. Kupang, czy mi się to uda odblokować? Ale te miasta się szybko odblokowują. Co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Ile tego jest? No to mógł być błąd, wydać tutaj tyle pieniędzy na początku. Może jednak powinienem to robić tym poziomem pierwszym. Co wy ode mnie chcecie? Kampania reklamowa. Nie, nie, nie. Ja w tym momencie nie wydaję pieniędzy. Spowolnię troszkę może czas. Tam się kolejne miasta odblokowują. To chyba był zły start. Dobra, przyspieszmy to, no bo teraz to miasto jest najważniejsze. Ono jest najstarsze, jeszcze nie podłączone. Szybko je podłączamy i zobaczcie, co my teraz tutaj mamy. A niestety nie mamy pieniędzy. Dobra, 63. Łączymy. Dalej, taka na przykład krótka linia za 60 to się powinno zaraz udać. Proszę bardzo. Dalej, fajnie by było na przykład połączyć te dwie sieci, więc taki samolocik. Dalej, jakieś krótkie linie, właśnie, krótkie linie czy najtańsze? Dobra, weźmy taką krótką. To znaczy nie najtańsze, tylko tam są też ważniejsze linie do tworzenia niż na przykład taka tutaj. Dobra, tutaj Padang i Jambi za 115. Czy to się uda? Tak, dobra, to się uda. Przyspieszmy na chwilę, no bo teraz i tak nie mam pieniędzy i zobaczmy, co ja tutaj mogę zrobić. No, najlepiej byłoby podłączyć to Pekanbaru, tak? To sobie łączymy później. Co jeszcze? Może to już troszeczkę tutaj jest. 91 coś takiego będzie kosztowało. No i zaraz będą pieniądze, tak? Kolejne miasta <laughs> oczywiście tam się jeszcze w międzyczasie odblokowały. Tutaj jest problem, ale na szczęście samolocik wyleciał. Ile jeszcze mamy przetrwać? Minutę 43. Wiecie co? To się może udać nawet bez łączenia wszystkich miast, więc ja bym teraz przede wszystkim połączył na przykład takie. Ten Medan za 142, no szybciej, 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 gdzie są te pieniądze? Czy to mi upadnie? Nie, zaraz stąd wyleci samolot i to na mnie upadnie. Dobra, proszę mi wylatywać stamtąd, minuta 22. Przyspieszmy, przyspieszmy i teraz nawet tych pieniędzy jest troszeczkę więcej. Także lecimy sobie stąd dotąd, kolejne pieniądze tutaj powinny wpadać. Kolejne lotnisko się tam odblokowuje, tutaj oczywiście pika.
Uciekajcie mi jeszcze stamtąd i ja bym teraz chciał zrobić coś takiego, połączyć jakoś ze sobą te wyspy. Gdzie mi tam jeszcze jakieś kolejne miasta teraz dajecie? Spokojnie, ja jeszcze tych nie zdążyłem połączyć. Dobra, tu sobie dajecie radę, to możemy tak połączyć pięknie. Może ja to ulepszę? Nie no, szkoda mi takiej stóweczki, szkoda. Weźmy tego, skoro tutaj tyle ludzi chce latać, no to niech ten samolot też będzie większy. Zrobimy takie lokalne połączenie na przykład tutaj, skoro to jest tak blisko. Dalej, coś takiego, niech tutaj już ktoś stąd wylatuje. 152 za coś takiego, no już wylatuje, spokojnie. 152 za coś takiego może być, ale trzeba by to jakoś, no nie wiem, tutaj za 164, czy na przykład coś takiego za 176. Dobra, myślę, że to będzie lepsze. To znaczy docelowo fajnie byłoby zrobić jedno i drugie, ale nie wiem, czy będzie taka potrzeba, ponieważ mamy przetrwać jeszcze tylko 2 sekundy. Połączmy sobie to, no i się udało. Także taki dosyć prosty, krótki, przyjemny scenariusz. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, no i trzymajcie się do następnego razu. Cześć, cześć.